To zrobimy sobie nowy zapis. Ja bym chciał taki gdzieś... Bo tego to na pewno bym nie chciał. Może ultra przemoc.
Nie odejdziemy stąd, póki nie znajdziemy serca. Jest blisko.
Bariera wciąż trzyma, ale ze skanów wynika, że trzy portale otwarto wewnątrz wioski.
Demony pokonały bariery, więc wpuszczają je wyznawcy. Kiro!
Łącz z biskupem. Dywizja Waylena będzie dopiero za godzinę.
Może spróbować za planami.
Nie ma czasu. Biskupie, potrzebujemy go.
Nie mogę.
Komandor. Tilo, ta świątynia musi pozostać chroniona.
Wioska Kalim to osada górnicza. Jeśli upadnie, wszystko zostanie zniszczone. W tym wasze rezerwy energii strażników.
Wysłać Slayera.
Cel pełnego oczyszczenia, wioska Kalin. Wysyłam Slayera za 3, 2, 1. Start.
Znaczy mam kieszeni zielone ten. Rozpoczynam zabawę.
Trafienie potwierdzone. Slayer został aktywowany.
O kurde. Ja się boję przeciwników, którzy w ogóle nic mi nie robią. O. Myślałem, że prawym się celuje, a tu jak coś, to prawym się nie celuje.
Kontrataki. Nie ma problemu. Wow! Ciekawie się, zaczyna się robić bardzo ciekawie. To jest właśnie to, co przed... A, i to jakieś takie obszarowe zadaje. Okej, czyli to jest... Obszarowe takie zadaje. Nic tu nie ma, żadnej znajdźki albo coś takiego. No i zaraz, ja stąd to ja chyba przyszedłem. O, mi się... Zamroczony, nie pobliżu, aby... Miętka faja ze mnie? Co się stało, Netpack? Jaka miękka faja, absolutnie. A co się stało, Netpack? Jeżeli chodzi ci o zombie, wiem, że miało być dzisiaj zombie, ale... Nie wiem, jakoś tak... Weny twórczej nie mam dzisiaj do zombie, wiesz? Miętka? Miętka faja? Zależy, wiesz, zależy co masz na myśli, tak? Nie jestem w ogóle za głośno, Netpack? Nie przebija mi tak głośno, głośno?
Slayer jest niebezpieczny. Trzymać dystans.
Czy jestem, bo... O nie, ładnie. O mnie zapomnieć?
A, bo to nie tu w ogóle. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Nie możemy tu zostać!
Chorąży, namierzyłeś lokalizację Slayera?
No i dobra. Bo też nie wiem, czy gra nie jest, wiesz, względem mnie po prostu za głośno. To mi daj 25.
Potwierdzam. Zrzut broni za 3, 2, 1.
Mieliśmy dzisiaj grać w Zombie Netpack, ale postanowiłem, że ogramy tego nowego Dooma, bo to jest ten najnowszy Doom, co wyszedł niedawno, w maju. I postanowiłem, że to będzie jedna z niewielu gier, które przejdę. Tak samo jak Dead Island 2. To do tego będę jeszcze z tego robił z takich najciekawszych momentów. Tak, oczywiście, że z Game Passa, no. <laughs> No przecież bym nie kupił, no. <laughs> I będę z tego wrzucał, wiesz co, momenty na ten. Na YouTube po prostu. Dobra, niepotrzebnie go chyba właśnie. Trzy kombinacje ciosów. Okej. A, bo ja muszę to pozbierać. Obiad. A co dobrego mi na obiad gotujesz? Mam nadzieję, że coś takiego, wiesz, dobrego mi gotujesz. Kasza gryczana z sosem i suróweczka? No może być, no. Czyli wlazłem w te nogi... Dobra. Nie można? Nie można. A tu w ogóle tarczą można. Można było dolecieć. Nie podoba mi się, no właśnie. Wiedziałem, że tu jakieś dziurki będą. Czuję się jak w Warframe'ie. Bo jeszcze temu zajebałem kopa przez przypadek. O ty. Dobra, co ja w ogóle tutaj mam robić? No ja rozumiem, że mam ich zabijać.
Czekaj. Ja sporo złego słyszałem o tym Doomie. Ja właśnie dawno, wiesz co, dawno w Dooma nie grałem. <clears throat> Resztę tych Doomów też możemy poogrywać, bo ja mam...
Główna brama jest zablokowana. W pobliskim kościele jest klucz.
Ale przecież tu wziąłem ten.
Przesłać mu współrzędne.
Zaraz wszystko pozbieram. Tam jest jeszcze żyćko. W ogóle mało amunicji mam. A tu nigdzie nie zapowiada się, żeby była amunicja. Tamte Doomy też możemy ogrywać, bo też je mam. Doomem jak ten luksus, że jest na Game Passie, a klucze do pierwszej aktywacji są po 15. No dokładnie. Ciosy. Aha. Czyli ja mogę blokować te. Nie no, postanowiłem pograć w Dooma, bo bardzo dawno w Dooma nie grałem. A, czyli to muszę w dobrym momencie to zrobić. Bo taki właśnie nie ten. Taki kod <laughs> zombie na sterydach? Nie, no tutaj nie ma co porównywać, no wiesz, Doom w swojej klasie, no to... No wiesz, to nie ma sobie równych, jak to się mówi. Wiesz co, najbardziej to się bałem tego, czy mi w ogóle komputer wytrzyma. Co to jest? Co to jest za jakaś świnia? Pomór świń afrykańskich. O. Tak nie może być. Tam jest jeszcze żyćko. Tu jest amunicja, ale amunicji to ja akurat...
Ci kultyści są zdrajcami.
Jak są zdrajcami, to trzeba ich pozabijać.
Jest w punkcie 0. Klucz zlokalizowany.
Zobaczę, Network. Dzisiaj pogramy tak gdzieś do 15 z tego Dooma. I dam ci znać, czy jest fajny, czy nie. <laughs> Pasuje ci taki układzik? <laughs> Dobra. Gdzie? A, tam mam gdzieś iść. Dobra. Ja myślałem, że ja się muszę wrócić, bo przecież ja się tutaj stąd przyszedłem, no ale... Rzeczywiście. Świetlić automapę. A, ty, no to tu coś jest. Co to jest? To jest jakaś kurwa... A, dobra, <laughs> dobra, już wiem, co to jest za głowa. O, tu jest jakaś laleczka, to ja się wracam. Uuu, diablik. Diablik.